Dojechaliśmy do tego, na szczęście. Nie musimy iść 4 godziny. Jest fajnie iść, ale słyszałam od ludzi, że przez błoto, ubłoceni, całe koszulki mokre, gumiaki, cała eskapada, trzeba wcześniej tą wycieczkę zamówić. Myśmy tego nie zrobili, dlatego się cieszę, że dojechaliśmy tutaj do tych roślin bez tej wycieczki, bo to jest ewenement. Tak to byśmy tego nie zrobili, bo ludzie pół roku wcześniej zamawiają wycieczki tutaj, z tego co mi powiedział lokalny przewodnik. Może ściemniał, może nie, nie wiem. Fajnie, że zobaczyliśmy to.
Dotarliśmy do tych roślin, które występują tylko tutaj. Rośliny endemiczne za mną, bardzo ładne, podobne do palmy, na długich pniach. Jesteśmy na szczycie. Dojechaliśmy bardzo wysoko. Ja się dobrze czuję, nie brakuje mi powietrza. Powietrze jest takie rześkie, fajne dla mnie. Myślę, że warto było tutaj przyjechać i zawsze mamy to wow. Nasze wow. Bez przewodnika sami odkrywamy świat i to jest najpiękniejsze. Zawsze jesteśmy zaskoczeni i oczy nam wychodzą na wierzch z wrażenia. I później to zostaje w człowieku do końca życia. I to są nasze wycieczki nieplanowane, bez obczytywania różnych przewodników. Obieramy tylko kierunek, mniej więcej co chcemy zobaczyć, a reszta się dzieje w realu na miejscu. Pozdrawiamy z wysokich gór Ameryki Południowej.